Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w kolejnej kawie z Mikrutem, odcinek trzeci, wtorek, 8:00, dzień 6 kwietnia. Dzisiaj porozmawiamy sobie o 5 rzeczach, jakie należy zrobić przed rozpoczęciem nauki języka obcego, czyli co musicie zrobić przed tym, jak zabierzecie się do nauki jakiegokolwiek języka. <clears throat> Mam nadzieję, że kawkę już macie, ja swoją oczywiście mam. Oczywiście również skąd, no znikądinąd, jak od nas, co ludzie powiedzą, kafe. Tym razem sobie piję kawę typową pod ekspres. Ale ja ją piję jako przelew. Jest to kawa z Hondurasu, a Honduras Marchala, chyba Marchala to się tak mówi. Nie znam hiszpańskiego, nie znam portugalskiego. Wydaje mi się, że to jest właściwa wymowa, ale jeżeli nie, to mnie proszę poprawcie tutaj na czacie. Kawa pochodzi z Marczali, z farmy Cerro Bueno, chyba tak to się mówi. Wysokość metrów nad poziomem morza 1550, odmiana Catuai, no. Bardzo fajna, taka owocowa, bo ja to w ogóle lubię takie owocowe kawy, nie przepadam za kawami takimi czekoladowo-gorzkawymi, które pochodzą bardziej z krajów Azji Południowej czy z Indonezji. Ja wolę kawy afrykańskie albo południowoamerykańskie. No dobra, ale to tyle o kawach. A pytacie się na czacie, jaka jest różnica między kawą pod przelew a kawą pod ekspres. Kawa pod ekspres jest zupełnie inaczej mielona, zupełnie inaczej palona, to są ziarna ciemniejsze, natomiast pod metody alternatywne są to ziarna dużo, dużo jaśniejsze. I co za tym idzie jeszcze, no nie są aż takie gorzkie, powiedzmy. Natomiast ten Honduras jest taki, powiedzmy, wypośrodkowany, czyli jak zrobicie go w ekspresie, to w ekspresie będzie taki bardzo lekki, natomiast jak go zrobicie w przelewie, to w przelewie będzie taki dużo, dużo mocniejszy. No ale dobra, tyle o kawie. Jeszcze sobie łyknę i lecimy. 5 rzeczy, jakie trzeba zrobić przed rozpoczęciem nauki języka. Pierwszą taką rzeczą to warto jest sobie ustawić datę. Datę, której będziemy się trzymać. Bo to, że sobie ustalimy datę, to nie znaczy, że będziemy się jej trzymać. Ważne jest jeszcze to, żeby ta data nam przyświecała, powiedzmy, prawda? Pamiętajcie, że tak jak wspominałem już w poprzednich odcinkach, nauka języka to jest taka swoista podróż. To jest taki maraton. Więc ustawmy sobie datę i będziemy czekać właśnie na tę podróż, tak jak jedziemy na wakacje. To też ustalamy sobie 2 miesiące, 3 miesiące wcześniej. Dużo planujemy, wiemy, co weźmiemy ze sobą do plecaka, do walizki, wiemy, co odwiedzimy, wiemy, gdzie się zatrzymamy i tak dalej. I tak samo zróbcie z nauką języka, zaplanujcie sobie to, kiedy zaczynacie. Może to być na przykład czerwiec, może to być na przykład wrzesień czy styczeń, bo to w styczniu, tak jak na siłownię, większość osób rozpoczyna budowę szczupłej sylwetki, więc dla Was może to być również styczeń, ale że Do stycznia to trochę daleko, bo mamy kwiecień, więc możecie sobie ustalić, że to będzie na przykład czerwiec albo wrzesień. W czerwcu akurat u nas ruszają kursy wakacyjne, więc to może być akurat dobry moment, żeby się zapisać do Co Ludzie Powiedzą. Pamiętajcie, duchy. Folia się osuwała. Pamiętajcie tak, żeby nie było to... Po co nam ta data? Żeby nie było tak, że cały czas sobie mówimy pewnego dnia. Jak tylko zdam egzamin, jak tylko skończy mi się sesja, jak tylko skończę ważny projekt, a to może jutro i tak dalej. Pamiętajcie, że takie odkładanie nie prowadzi do niczego. To jest tak zwana prokrastynacja. A prokrastynacja to jest taka bardzo zła bestia, która sprawia, że no praktycznie nigdy się nie zabieramy do tego, co mamy zrobić. No bo tacy jesteśmy. Zawsze sobie odkładamy coś na później i ciężko jest się zabrać do działania. Tacy ludzie, którzy ciągle odkładają różne rzeczy, nigdy nie zaczynają tak naprawdę. Cały czas gdzieś w głowie mają, że pewnego dnia, pewnego dnia. Znam takiego jednego mężczyznę, powiedzmy, który cały czas mówi o tym, że no, bo musiałbym zrobić to i to, bo trzeba zrobić to i to, bo muszę zrobić to i to, a może bym zrobił to i to. Ale od 11 lat nie zrobił w tym kierunku jeszcze nic. I cały czas jak się z nim spotykam, to mówi, no muszę zrobić to, muszę zrobić tamto. No a niestety nic z tego nie wychodzi. Brian Tracy, nie wiem czy znacie gościa. Brian Tracy mówił, pisał, mówi, pisze o takich wyspach pewnego dnia. Po angielsku to jest One Day Isle. I to Isle to jest taka fajna gra słów, bo to Isle zarówno jest jako I'll, jako I will, jak i Isle, jako island, prawda? Czyli wyspy pewnego dnia, One Day Isle. <laughs> Tu Dorota pisze, że pewnego dnia to już czeka z 10 lat. No, to może w końcu teraz warto by było 1 czerwca wstawić się w Co Ludzie Powiedzą na przykład, albo rozpocząć w inny sposób naukę języka obcego. O czym ja mówiłem? A, właśnie, wyspy pewnego dnia. I Brian Tracy mówi, że na tych wyspach pewnego dnia mieszkają sobie inni ludzie, którzy również mówią one day I'll, pewnego dnia ja będę. No i tak jak wprowadzacie się na taką wyspę, czyli zaczynacie mówić one day I'll do something, one day I will start learning a new language, one day I'll find a new job, one day I'll earn more money, and so on and so on. No to wprowadzacie się do takich ludzi, no i nawzajem się napędzacie i nawzajem mówicie, no pewnego dnia zrobię to i to, ale to do niczego nie prowadzi. Także pamiętajcie, żeby sobie wyznaczyć konkretną datę i się jej trzymać. Nauka języka jest takim, słuchajcie, wyzwaniem. Takim samym wyzwaniem jak na przykład zdrowe odżywianie się. Jeżeli nie poświęcimy się temu, no to nie osiągniemy wystarczających rezultatów, odpowiednich rezultatów, takich jakie chcemy. Pamiętajcie, że tak jak już mówiłem w poprzednich odcinkach, Wielkie poświęcenia prowadzą do wielkich rezultatów. Na przykład, natomiast słabe poświęcenia, małe poświęcenia nie prowadzą do żadnych rezultatów, ewentualnie do małych rezultatów. Wyznaczcie sobie datę, trzymajcie się jej. Celem tego jest właśnie pokonanie tej prokrastynacji, danie sobie poczucie pilności, motywacji, takiej ekscytacji, że nie możemy się już czegoś doczekać. Pamiętajcie, że nauka języka też związana jest z tym, co lubicie robić. Jeżeli na przykład interesujecie się kulturą włoską, to raczej chętniej nauczycie się języka włoskiego niż na przykład hiszpańskiego, prawda? Także tutaj to też jest ważne. Jak już sobie raz wyznaczymy taką datę, to już nie będzie odwrotu, już będziemy musieli się tej daty trzymać. No i tak pokonamy prokrastynację. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, czy to jest coś, co Was przekonuje, właśnie takie wyznaczenie sobie daty, czy Wy już macie wyznaczoną datę. O, Dorota pisze, że 1 czerwca melduje się u nas. Świetnie, bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że się wkrótce zobaczymy. Druga rzecz to jest planowanie. Wyznaczenie daty to jedno, natomiast planowanie to drugie. Pamiętajcie, tak jak już wspominałem, że nauka języka to taka przygoda, podróż, taki maraton. Jest bardzo dużo pracy, jaką musimy wykonać przed osiągnięciem danego celu, czyli przed już tym, jak będziemy mogli komunikować się w miarę sprawnie w danym języku. Czeka nas dużo pracy, no i tego niestety nie przeskoczymy. Nie szukajcie świętego grala, takich cudownych metod, bo więcej czasu stracicie na szukanie tych metod niż rzeczywiście na naukę. Ten czas, który będziecie poświęcać na szukanie metody, moglibyście równie dobrze poświęcić na naukę i dużo więcej by Wam to dało, niż ciągłe próbowanie czegoś innego i czegoś nowego. Pamiętajcie, żeby ustalić sobie taki codzienny plan działania i to nie znaczy, że to musi być półtorej godziny dziennie czy godzina dziennie z lektorem. Nie. To słuchajcie, chodzi o to, żeby kontakt z językiem był regularny. Regularność is the key, tak, regularność is the key. Regularność to podstawa, regularity is the key. I tak jak mówię, nie chodzi tu o te półtorej godziny, tutaj bardziej chodzi o to, że okej, w poniedziałek na przykład mam, we wtorki i czwartki mam zajęcia w Co Ludzie Powiedzą. Więc wtorek, czwartek, 90 minut w grupie z lektorem, dużo gadam, super. A co w pozostałe dni? W poniedziałek na przykład czytajcie sobie ulubioną książkę po angielsku. Dwie strony, wystarczy nawet. 10-15 minut. Trust me. W poniedziałek czytam książkę, we wtorek idę do Co Ludzie Powiedzą, w środę oglądam swój ulubiony serial i niech to będzie nawet kilka scen z tego serialu. Obejrzyjcie go w taki sposób, że oglądacie coś bez napisów, jakąś scenkę. Później tę samą scenkę oglądacie z napisami angielskimi, żeby zobaczyć, czy rozumiecie ze słuchu to, o czym oni mówili. Potem obejrzyjcie tę samą scenkę z napisami polskimi, żeby sprawdzić, czy to, co było napisane w napisach po angielsku, jak to ma się do tego, co wy rozumiecie.
I później oczywiście jeszcze raz obejrzyjcie to sobie bez napisów. I zgodnie z zasadą Pareto, która mówi, że to jest taki stosunek powiedzmy 80 do 20, za 8 powiedzmy tygodni czy za 4 tygodnie obejrzyjmy sobie jeszcze raz. I za 8 tygodni obejrzyjmy sobie jeszcze raz ten sam odcinek, ale już wtedy bez napisów. To nie musi być nawet odcinek, to może być epizod. Ja uwielbiam serial Little Britain i ja, słuchajcie, co wakacje oglądam wszystkie sezony, wszystkie epizody już jednym ciurkiem. I dzięki temu w mojej głowie wkręcają się już pewne frazesy, pewne utarte zwroty, pewne idiomy, frejzale. W kontekście wiem, jak co powiedzieć, w kontekście wiem, jak czego użyć. To naprawdę robi robotę, także warto sobie poświęcić trochę czasu na to. I tak jak mówię, 10-15 minut dziennie Wam wystarczy. W czwartek idę do Co Ludzie Powiedzą, w piątek na przykład gotuję z Jamie Oliver. Włączcie sobie YouTube'a, zobaczcie, jak on gotuje, co gotuje, prześledźcie przepis i spróbujcie ugotować z YouTube'em to, co on gotuje. W sobotę na przykład możecie sobie poczytać ulubionego bloga, albo obejrzeć ulubionego vlogera, czy posłuchać jakiejś piosenki i zrobić ćwiczenia takie na uzupełnianie luk według tej piosenki. Ile Wam to zajmie? 10-15 minut maksymalnie, a w niedzielę na przykład odpoczywacie. I tak dalej, i tak dalej. Wystarczy nawet krótkie jakieś wyzwanie językowe. Powiedzmy, mamy taki cel, w tym miesiącu ogarnę wszystkie czasy, więc skupmy ten swój nasz plan, może nie wszystkie czasy, trochę się zagalopowałem, ale powiedzmy w tym miesiącu ogarnę czasy przyszłe. Więc niech naszym celem będzie prawidłowe zastosowanie czasów przyszłych i niech cały ten nasz plan będzie w jakiś sposób podlegający osiągnięciu tego celu. Czyli na przykład jak słuchamy jakiejś piosenki, wybierzmy taką piosenkę, w której śpiewają o przyszłości. Regularność, ja tak sobie zerkam jeszcze w swoje notatki, żeby Wam wszystko powiedzieć to, co miałem na myśli. Jeśli coś robimy regularnie, to pamiętajcie, że to nie może się nie udać. To tak samo jak chodzicie na siłownię, prawda? Chodzicie pół roku regularnie, ćwiczycie, no to nie ma bata, żeby nie schudnąć, albo nie ma bata, żeby sobie nie zrobić kaloryfera na brzuchu. Spróbujcie taką metodę timeboxingu. Ja sobie to stosuję. To jest tak, polega na zaplanowaniu dnia w postaci takich pudełek, takich boksów. Na przykład 8, 8:45 kawa z Wami dzisiaj we wtorek. 9, 10:30 przygotowywanie zajęć na konwersację. 10:30, 10:45 przerwa na drugie śniadanie. 10:45, 11 odpisywanie na maile i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę to robi robotę i naprawdę to pomaga. Fakt. Zajmuje to trochę, żeby się do tego przyzwyczaić i zajmuje to trochę, żeby do tego Tak jakby, żeby to przestrzegać, ale naprawdę warto. Dorota pisze, że córka ogląda serial w języku angielskim z angielskimi napisami. No i bardzo fajnie, super. Jak ogląda ten serial, niech ogląda go później jeszcze raz, niech sobie obejrzy, tylko bez napisów. I zobaczy, jak dużo będzie rozumieć. I później z każdym kolejnym odcinkiem będzie rozumieć dużo więcej, ponieważ jej ucho nastroi się już do konkretnego akcentu, do tembru głosu konkretnych aktorów i tak dalej, także będzie dużo, dużo lepiej. Trzeci taki pro tip, co powinniście zrobić przed rozpoczęciem nauki, to jest najpierw ekspozycja na język, a potem gramatyka. Bardzo częstym błędem, który popełniają początkujący uczniowie, jest właśnie to, że zaczynają uczyć się od gramatyki. Ale no nie ma to większego sensu, słuchajcie, bo jak nie umiemy wysłowić, nie znamy podstawowych słów, nie wiemy, jak je wymawiać, to na co nam ta gramatyka? Ta gramatyka nam nic nie da. Ja wiem, że ja mówię, że gramatyka jest bardzo ważna i że no nie da się mówić bez gramatyki, no bo każde zdanie to jest gramatyka, <laughs> prawda? Jest podmiot, dopełnienie, orzeczenie i tak dalej. Każde zdanie to gramatyka, nie da się mówić bez. Ale nie jest to coś, na czym powinniśmy się skupić już zaraz na samym początku. Mówię tutaj o takich szczególikach, na przykład this is a cat. Więc jeżeli ktoś się zapyta, no okej, to jest kot, ale co to jest to a? To nie tłumaczymy mu wszystkich zasad stosowania tego a, prawda, rodzajników. Tylko mówimy mu, słuchaj, przed rzeczownikami policzalnymi w liczbie pojedynczej stawiamy a, jeżeli mówimy coś o czymś po raz pierwszy. Tyle. I on nie musi tego na razie ćwiczyć, on nie musi tego wiedzieć, musi wiedzieć, że coś takiego istnieje, ale nie musi jeszcze tego stosować w praktyce tak super prawidłowo. Bardzo ważna jest tutaj ekspozycja na język. Grama jest bardzo ważna, ale nie jest pierwszą rzeczą, jaką powinniśmy się uczyć. Tutaj bardziej właśnie idźmy w stronę tej ekspozycji na język. Nauka musi być przyjemna. Co rozumiem przez ekspozycję na język? Ekspozycja na język to jest takie wystawienie się na to, co mówią native speakerzy, w jaki sposób mówią native speakerzy, jak brzmią słowa, jak są pisane. Czytajmy sobie proste nagłówki gazet nawet z tabloidów, czy krótkie artykuły z jakichś prostych blogów. Nawet niech to będą jakieś blogi dla dzieci, pisane przez dzieci. Pamiętajcie, że język używany przez dzieci i który stosuje się do dzieci jest dużo prostszy niż język naukowy, prawda? No, to dosyć logiczne. Dlatego dużo prościej jest przeczytać komuś Harry'ego Pottera niż na przykład Władcę Pierścieni, bo Władca Pierścieni jest dla dorosłych bardziej niż dla dzieci, natomiast Harry Potter jest dla dzieci.
Jak już się nastawiamy na język, to nasz mózg zaczyna się przyzwyczajać do brzmienia danego języka, do akcentu, wyłapuje pewne frazy używane w konkretnych kontekstach. To tak samo działa jak dzieci, które oglądają bajki po angielsku i w pewnych momentach rodzice orientują się, że dzieci nazywają pewne przedmioty, bo one pojawiły się w bajce w danym kontekście i dzieci to wyłapały, a one wcale nie umieją czytać jeszcze, więc nie oglądały napisów, nie ma tam lektora polskiego, więc no skąd? No właśnie z kontekstu. Dużo się dowiadujemy. To jest też obserwowanie tego, jak native speakerzy używają, jak ruszają ustami, jak układają język, to też na to warto zwracać uwagę, jak gestykulują nawet, na przykład to słynne włoskie, prawda? Tutto bene. <laughs> Na przykład dźwięk th, prawda? Zwróćcie uwagę, jak native speakerzy wymawiają th, że nie jest to, prawda, wsadzanie języka między zęby i dmuchanie z całej siły, bo wtedy kogoś oplujemy, tylko bardziej takie delikatne muśnięcie powietrza między zębami th. No ale to jest kwestia na zupełnie inny odcinek o czymś zupełnie innym. Również ponownie, zgodnie z zasadą Pareto, 80% to powinno być pochłanianie treści, natomiast 20% to zróbmy, żeby to była gramatyka. Więc przez 80% naszego czasu wystawiajmy się na język. Dzięki temu spędzicie mniej czasu na uczeniu się takiej stricte gramatyki, a 80% czasu spędzimy na wytrenowaniu naszego mózgu i takiej, powiedzmy, automatyzacji. Bo mózg już wtedy będzie wiedział, że w tym kontekście używamy takiego czasu, a w tym kontekście używamy takiego czasu. Czwarta rzecz. Czwarta rzecz to jest jedno źródło. O, Dorota pisze, że w niedzielę rozmawia z córką tylko w języku angielskim. No to powiem Ci naprawdę mega respekt. Szczerze, to nie znam nikogo, żadnego rodzica, dopiero teraz Ciebie, który by rozmawiał z dzieckiem po angielsku przez cały dzień. Naprawdę duży, duży, duży szacun. Słuchajcie, gdzie byłem? A, jedno źródło. Tutaj chodzi o to, żeby nie skakać tak z kwiatka na kwiatek, żeby wybrać sobie jedno źródło, z którego chcemy korzystać i tego źródła się, słuchajcie, trzymać. Dlaczego? Ponieważ pułapka numer 1. Tutaj abundance, opulence. Internet obfituje w wiele różnych źródeł. I to jest taka pułapka, ponieważ możemy zobaczymy jedno, o, to jest fajne, tutaj fajne obrazki. Później zobaczymy drugie, zaczniemy robić drugie, zobaczymy trzecie, zaczniemy robić trzecie i tak dalej. Jest zbyt duży wybór i bardzo jest dużo rozwiązań i uczniom ciężko jest się niekiedy samemu zdecydować, co wybrać.
Ten czas spędzamy zamiast na nauce, to właśnie na szukaniu różnych źródeł i nigdy nie wiemy, co wybrać w 100%. Taką moją wskazówką wartą spróbowania jest to, żeby ustawić sobie timer, na przykład na 60 czy 90 minut i cały ten czas, 60-90 minut, poświęcić na szukanie różnych materiałów. I w momencie, gdy czas nam minie, koniec, nie szukamy dalej. Niech te 90 minut zajmie nam szukanie materiałów, przeglądanie i tyle. Kolejna rzecz to jest wierność. <laughs> Tutaj wierność jednemu materiałowi źródłowemu, chyba tak dobrze po polsku to brzmi, minimum przez 3 miesiące. Czyli chodzi o to, że jak znajdziecie już jeden materiał, to nie szukajcie kolejnego za tydzień czy dwa. Dajcie sobie czas i dajcie czas temu autorowi, który napisał dany materiał, żeby sprawdzić, czy to rzeczywiście działa i czy rzeczywiście to jest coś, czego wy się spodziewacie i coś, z czego chcielibyście skorzystać. Tylko wtedy, po 3-4 miesiącach, uda wam się w pełni przetestować dane rozwiązanie i nabyć umiejętności, które zakładał autor, których źródło chcecie nauczyć. Także wierność i ograniczony wybór. To chyba tak bym podsumował. I ostatnia już rzecz to jest wybranie metody. Na rynku dostępnych jest tysiące różnych metod. Zaraz powiecie mi, no dobra, ale przed chwilą mówiłeś, żeby trzymać się jednej. Tak, ale nauka języka to jest taka metoda prób i błędów, prawda? Sprawdzamy, co nam pasuje, co nam nie pasuje, co nam odpowiada, co nie, ale tutaj ważne jest, żeby dać sobie na to czas, prawda? Żeby nie zmieniać tego co miesiąc, tylko w przypadku metody, no to już nawet więcej niż 3 miesiące, tak jak w przypadku źródła. W przypadku metody dajmy temu 6-12 miesięcy, czyli tak naprawdę pół roku, rok. Tak jak już mówiłem, nauka języka to jest taka swoista podróż. Wyobraźcie sobie, że lecicie na przykład do Azji, do Tajlandii. I co? Jecie tylko w jednej knajpie cały czas? No raczej wątpię. Raczej skaczecie po różnych knajpach i próbujecie. O, tutaj mi pasuje to, tu mi pasuje to, tu mi pasuje tamto. Wiadomo, że wycieczka do Tajlandii trwa, nie wiem, 2 tygodnie, 3 tygodnie, 4 tygodnie. To jest maks, więc w krótkim czasie musimy spróbować wielu różnych rzeczy. Natomiast nauka języka to już jest bardziej długofalowy projekt. To jest projekt na kilka lat. Wybierzmy sobie jedną metodę i trzymajmy się tej metody. Dorota pisze, że jeszcze nie odkryła tej metody. Ja zacząłem naukę angielskiego w latach 80., wtedy była jedna metoda, nudne lekcje, potem liceum, wiadomo jak się uczy w szkole. Czas chyba pewnego dnia zamienić na konkretną datę. Czas na kurs wakacyjny w lecie 2021. No to bardzo się cieszę, Dorota, że Cię przekonałem i że będziesz naszym gościem tutaj. Metoda jak metoda. O, ktoś pisze Kinga, Justyna Kinga. Pisze Quizlet, nauka słówek. Tak, Justyna, Quizlet, tylko to nie jest metoda, to jest pewne narzędzie, narzędzie nauki słówek. To tak jak...
My w Co Ludzie Powiedzą uczymy słówek przez skojarzenia i przez szybkie zapamiętywanie, co zresztą na naszej grupie angielskiej przez skojarzenia sami widzicie. Ponieważ opieramy nasz program nauczania w głównej mierze na skojarzeniach i na szybkim zapamiętywaniu, możemy powiedzieć, że to jest nasza metoda. Ale same fiszki, same mnemobrazki to jest system nauki słówek, to nie jest metoda. Metoda to może być na przykład Callan albo metoda pełnego zanurzenia, czyli tak naprawdę przez 12 godzin się zanurzacie w języku przez 2 miesiące. To może być metoda Birkenbihl. Metoda Birkenbihl, słuchajcie, polega na tym, że piszemy sobie zdanie po angielsku, na przykład This is a very interesting book. This is a very interesting book. I pod tym zdaniem po angielsku piszemy sobie zdanie po polsku, ale tak naprawdę zastępujemy te słowa słowami polskimi. This to, is jest, a, no e jest nieprzetłumaczalne, ale musimy sobie to jakoś zastąpić. Na przykład piszemy jakaś. N, przepraszam. Interesting, interesująca, book, książka. Albo I am reading an interesting book. I, ja, am, jestem. Reading, czytający, an, jakąś, interesting, interesującą book, książkę. Ta metoda sprawia, że tak jakby bazując na porównaniach z językiem ojczystym, badamy, w jaki sposób działa język obcy. Niektórzy uznają tę metodę za bardzo skuteczną, no i bardzo ją lubią. Inni na przykład wolą Callana. Nic nie stoi na przeszkodzie. Jeżeli podoba Wam się na przykład, chcecie nauczyć się na przykład takich zwrotów utartych, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby sobie zapożyczyć coś z metody Callana. To jest tak, żeby próbować różnych metod, dać każdej metodzie minimum pół roku i zobaczyć, co jest dla Was najatrakcyjniejsze i najskuteczniejsze. Jeżeli działa, to super, to kontynuujemy. Jeżeli nie działa, to próbujemy dalej. To jest metoda prób i błędów. Po prostu musi się przez to przejść. Musi się przez to przejść. Przez te 6 miesięcy pozwoli nam to krytycznie ocenić daną metodę, przetestować ją i zobaczyć, czy osiągamy rezultaty, jakie sobie zamierzyliśmy. No i co? No i wydaje mi się, że to by było na tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za to, że do mnie dołączyliście. Cóż mogę powiedzieć? Widzimy się w przyszły piątek, ponieważ akurat tak się złożyło, że puściłem ankietę na grupie naszej i stwierdziliście, że lepiej by było w piątek o 9:15 niż we wtorek o 8:00, więc wysłuchałem wasze prośby <laughs> i widzimy się w piątek, tylko przyszły, bo w tym tygodniu już mieliśmy kawkę, więc w przyszły piątek o godzinie 9:15. O czym będziemy mówić? Tego jeszcze nie wiem, ale dam Wam znać na grupie. No to co? Dzięki serdeczne i do zobaczenia. Trzymajcie się, miłego dnia.